Pięknie posmarowałeś masełkiem. I co teraz położysz na kanapeczkę?
Mm.
To? Kanapka z ulotką? Mm, może coś do jedzenia połóż na chlebek. Tutaj zobacz, jest kawałek szyneczki, kawałek nadgryzionego ogórka, tam masz jajeczko. A dla kogo to kanapeczka będzie?
Mama.
Mamusi na śniadanko robisz kanapeczkę? Mm, jaka śliczna.
Mama.
Piękna, połóż kochanie na deseczkę, mamusia zaraz weźmie. Pięknie, jaki jesteś zdolny. A uśmiechnij się tutaj do mamusi.
Nie.
Uśmiechniesz się do mamusi?
Yellow.
Jajo. Prześlij mi buziaka. To papa.